I co powiecie na tego typu nowości? No, nam się bardzo podobają. Dostałyśmy sporo fajnych rzeczy, dużo butów Louis Vuitton. Zerknijcie, jakie te są piękne. Z zamszu. Te także botki jasne. Tutaj obcas jest w kształcie logo marki. Mamy też klapki Chanel. Tutaj są jeszcze sneakersy Louis Vuitton. Mamy śliczną torebkę Gucci z takich bardziej klasycznych. Model fajny, idealny też na dokumenty, więc do pracy będzie idealna. No i zerknijcie tutaj, co mamy, bo także te pudełka kryją ciekawe rzeczy. To jest listonoszka, myślę, że bardziej nawet taki męski model z Louis Vuitton. Tutaj mamy, tu mamy nereczkę, która uciekła z pudełka. Tutaj mamy kolejną torebkę. Też bardzo ładny model, on ma taki szerszy pasek. To też z tych takich klasycznych, fajnych monogramów Gucci. A tutaj mamy wersję jeansową. To jest bardzo ciemny brąz. Także zapraszamy serdecznie, bo będziemy to wszystko zaraz wystawiać na sklep, a jeżeli jesteście zainteresowani którymś z tym modelem, to piszcie do nas.